Przyjechaliśmy tutaj no, na mszę, ponieważ tu córka moja jest tegoroczną maturzystką i ja dostaję taką korespondencję ze świątyni. Wspieram świątynię już od, od x czasu, dlatego dostajemy fajne suweniry, między innymi krzyżyk pozłacany, który jest tutaj, oto go widać. Także ja wspieram finansowo i właśnie dzisiejszy nasz przyjazd jest na mszę na godzinę dwunastą. Właśnie prosić górę, żeby tutaj tej oto młodej kobiecie poszła matura jak najlepiej. Jeśli coś mogę jeszcze dodać, to, to myślę, że warto było, warto było, bo oglądam, oglądam co niedziela mszę, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo wyjątkowo pouczająca lekcja, gdzie nie miesza się spraw niepotrzebnych. Są, jest tylko y, y, mowa o Bogu, o ludziach, o relacjach między ludźmi, między Bogiem a ludźmi. I niezwykle, niezwykle lubię słuchać, zapisuję niektóre sentencje, są bardzo mądre, takie <laughs> filozoficzne, ale, ale myślę, że Słowo Boże jest na czasie w każdym razie. W każdym, to nie ma żadnego znaczenia. Tu i teraz. I, i właśnie ksiądz Piotr chyba, no niesamowita mi się wydaje wiedza, niesamowita inteligencja, przede wszystkim dar przeka- przekazywania, bo nawet prosty śmiertelnik tak zwany chyba jest w stanie pojąć to, co on chce przekazać. A przekazuje bardzo ciekawe, bardzo ciekawe wieści. Zresztą ksiądz Tadeusz, tutaj cały szef, nazwijmy tego, tej, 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 tej świątyni, też oni tam się wymieniają. I był taki przypadek jednej niedzieli, że ktoś zastępował. I ksiądz zastępował, nie pamiętam jak on się nazywał, ale powiedział, słuchajcie, ja przynudzam, ja wiem, ale, ale wytrzymajcie jeszcze trochę. I także, no tak, to widać było tą potężną różnicę, bo to jest dar przekazywania też. Wiedza wiedzą, a umiejętność to są nasi nauczyciele, pośrednicy tam od góry. Także mi się wydaje, że tyle chciałbym powiedzieć.